Cześć, z tej strony Adaś. Na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest 26 odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Indiana Jones 2 Przygoda trwa, znaną również jako LEGO Indiana Jones 2 The Adventure Continues i ostatnio skończyliśmy akt drugi Królestwa Kryształowej Czaszki i popełniłem błąd logiczny na końcu poprzedniego odcinka. 15% to jest to, co my mamy w całej grze zrobione. Dopiero. To jest swoją drogą strasznie mało. A 25% no to jest już poziom ukończenia samej kryształowej czaszki. W sensie aktu drugiego. I to jest paradoksalnie najwyższy procent ze wszystkich tutaj obecnych procentów. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Każdy kolejny procent tutaj jest coraz większy. No poza, znaczy kryształową czaszkę liczę jako pierwszą. Patrzcie, tutaj zdobyliśmy 21,3, tutaj 21,5, tutaj 22,4, 22,8, no i teraz 25. No i ciekawe, jak to się będzie prezentować w akcie trzecim Kryształowej Czaszki, który właśnie w tym odcinku sobie zaczniemy. Poziom ma jakąś strasznie śmieszną nazwę, ten pierwszy. Zaraz nawet zerknę, bo mam tutaj listę obok siebie i powiem wam, że ogólnie te nazwy poziomów tutaj, no to są strasznie kiepskie. O, poziom się będzie nazywać Straszne Naprawy. No okej. No jakby... Aha, czyli kapelusz został odzyskany pomimo faktu, że... No dobra, nieważne. Śmieszne jest to, że mamy zupełnie inny hub teraz, a jakby jesteśmy w tym samym miejscu. No przecież logiczne, że jesteśmy w tym samym miejscu. No ale dobra. O, myślałem, że to jest coś, co mam rozwalać w tym akcie, a tutaj... Ciekawe. W którą stronę mam iść? Czy iść bardziej tu? Chyba nie, no bo tutaj nie przejdę teraz. Ekipę mamy pięcioosobową, co ciekawe. No tak, no to tyle osób było w filmie, faktycznie, już pamiętam. A, i tutaj od razu mamy pierwszy poziom, co ciekawe. O, i mamy pierwszy też bonusik, czyli te roślinki. Dobra. I my tutaj nic specjalnie nie zrobimy poza wejściem w tym kierunku. W Oxleya się zmieńmy. Czy te palemki to jest jakiś bonus? Albo coś tutaj? Nie. No dobra, to słuchajcie, to musimy w takim razie wejść na poziom i sobie za bardzo w hubie nie pobędziemy w tym odcinku. Ja powiem wam, że to nawet nie mam z tym problemu specjalnie. Możemy iść. Straszne naprawy. Nie mam pojęcia, co oni będą naprawiać.
Nie pamiętam w ogóle, czy to było w filmie. Chyba niezbyt. Co? No patrzcie, jaki easter egg. Mamy Hovitos też. Tam. Strasznie śmieszne. Ubawiłem się co niemiara. Okej, ale wygląda na to, że czeka nas jakiś normalny poziom w końcu. Po tych trzech poprzednich. No i 10 tysięcy zdobyte. Co nie mieliśmy od... Trzy poprzednie poziomy były zawsze takie charakterystyczne dla tej gry, czyli nieudane. A tutaj to tak... Nawet się zapowiada, że to będzie miało ręce i nogi. Dobra. Ło! Naprawdę? Tak działa ogień? No dobra. To tylko ognisko jest. Boże. Dobra, tam mamy te pająko mrówki dalej. W filmie to były chyba serio mrówki. Tutaj to no, jest jeden model z tymi. Z pająkami po prostu. Dlatego w poprzednim odcinku używałem głównie sformułowania mrówki. Przynajmniej tak mi się wydaje, że używałem. Oj, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. Tu się Oxley przyda. Oxley się przyda. Będzie coś budował z tych kamieni. Tak jest. Dobra. I wchodzimy na górę. I mamy pierwszą skrzynię. Chyba tylko o to chodzi w tym poziomie, żeby to ewentualnie wszystko dostarczyć w jedno miejsce. Tak sądzę. Tu mamy bazukę. Nie wiem, do czego ona się nam przyda, a już chyba widzę. To niech Matt się pobawi. Aha, i małpkę wygoniliśmy tym wybuchem. No. Ma to tyle sensu, co w sumie nie wiem. Nie ma to sensu po prostu. Dobra, i mamy jakiś wichajster. I to nam się przyda tutaj, ok.
I w ten sposób mamy zrobiony most. Dobra. To teraz weźmiemy Indiego, bo on jako jedyny ma jakąś normalną broń i przy okazji umiera. Mam nadzieję, że tu mogę umrzeć w miarę bez konsekwencji. Byłoby dobrze. To znaczy, wiecie, żebym miał pasek, nie? Jeśli mam cały poziom przejść tak, to niezbyt to jest okej. Tam widzę fioletową monetę. To dobrze, że ona jest. Dobra. I teraz Indy się przyda, bo tam już widzę dla niego uchwyt. Dla bicza. I tutaj. I teraz Matt z kolei. Dobra, i teraz Oxley. I Oxleyem tutaj właśnie. Dobra, jeszcze tylko tutaj porozwalajmy wszystko, co można. I zbieramy te skrzynie. I słuchajcie, to jest chyba koniec poziomu. W sensie bym się nie zdziwił. Wywalmy ją na chwilę. Bo jeszcze tutaj do rozwalenia są roślinki. I jeszcze tu są do rozwalenia roślinki. I to już chyba wszystko. Dobra. Tak jest. I koniec chyba poziomu. Tak. Ugh. Co to w ogóle było? Skończyliśmy poziom. Skończyliśmy pierwszy poziom, okej. Strasznie krótki, ale powiem wam, że przynajmniej mnie nie zmęczył aż tak strasznie, a to już jest dużo, jeśli chodzi o tę grę. Wow, kolejny raz wylatują do nas przeciwnicy. Słuchajcie, jeśli ten krótki, aczkolwiek bardzo relaksujący, uważam, odcinek wam się podobał, to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją i widzimy się następnym razem. W 27 odcinku, w drugim poziomie Królestwa Kryształowej Czaszki. Błogosławiony moment, nie wiem czy widzicie, szkoda, że nie ma 2000 więcej. I aha, amfibię będziemy musieli kupić w następnym odcinku. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.